Cześć, witajcie moi drodzy w kolejnym odcinku. Przygotowanie racuchów rozpoczniemy od takiego szybkiego, krótkiego przedstawienia składników. Potrzebować będziemy mleko, potrzebować będziemy oczywiście drożdże. Najlepiej, żeby były to drożdże świeże. Jeżeli nie macie świeżych drożdży, to 7 gramów, czyli paczuszka takich suszonych, odpowiada około 25 gramom drożdży świeżych. Także oprócz drożdży potrzebne będzie również masło, masło delikatnie rozpuszczone. Wszystkie składniki, wszystkie ilości znajdziecie w sekcji opisu, także tam odsyłam. Ja tutaj nie będę mówił czego, ile dokładnie. Raz powiem, raz nie powiem, także musicie mi wybaczyć, a jeżeli chcecie dokładnie właśnie zobaczyć ile czego, zajrzyjcie w opis. Tam też znajdziecie linki do mojego TikToka, Instagrama oraz Facebooka, gdzie serdecznie Was odsyłam. Oprócz tego oczywiście mąka, mąka pszenna, troszkę cukru, jajka, cukier waniliowy, jakieś owoce, mam tutaj banany, jabłuszko, mandarynki i oprócz tego wiśnie, wiśnie mrożone. Z tego zrobimy taką ala frużelinę, którą to polejemy nasze racuchy. Także proponuję najpierw od tego w ogóle zacząć. Do jednego z garnków właśnie wsypujemy wiśnie. Wiśnie nam się rozpuszczają, a teraz przechodzimy do przygotowania rozczynu, czyli do przygotowania tego czegoś, dzięki czemu każde ciasto drożdżowe pięknie nam musi wyrosnąć. Proponuję najpierw, żebyście zawsze dawali drożdże, najlepiej te świeże, ale w wyjątkowych sytuacjach, jeżeli tak jak mówię nie macie akurat, a macie gdzieś suszone, no to wtedy wykorzystujecie ewentualnie te suszone. Tutaj 20 gramów mniej więcej, zasypujemy też mniej więcej 2 łyżkami cukru. Cukier to swego rodzaju taka pożywka dla drożdży, bez cukru te drożdże nie mają czego jeść, tak więc nie będą rosły, nie będą się rozwijać, a o to właśnie w nich chodzi. Za pomocą łyżki czy widelca rozgniatamy drożdże wraz z cukrem. Po minutce powiedzmy powinny te drożdże się nam rozpuszczać i dopiero wtedy jest moment, żeby zalać je ciepłym mlekiem oraz dodać trochę mąki. Spójrzcie, drożdże są rozpuszczone, tak więc zaczęły przepięknie nam pracować. To jest właśnie jeden z sekretów tego, żeby każde ciasto drożdżowe, moi drodzy, Wam zawsze wyszło. To jest bardzo ważne. Niech one sobie teraz tak minutkę same dwie poleżą, a w tym czasie podgrzewamy mleko. Oczywiście nie możecie zagotować mleka, musi mieć ono około 40-42 stopni Celsjusza, czyli delikatne ciepło w rękę musicie czuć. Drożdże jeszcze przez chwilę przemieszajmy. Mleko się ugrzało, także zalewamy całym mlekiem nasze drożdże.
Mieszamy. I teraz do środka dodajemy kilka łyżek mąki pszennej. Bierzemy to z tej puli, która jest przeznaczona na ogólnie nasze racuchy, czyli tutaj mam odmierzoną ilość mąki, a tutaj sobie właśnie z tej partii, głównej partii biorę odrobinę, wrzucam do rozczynu, mieszamy i tak naprawdę rozczyn będzie gotowy. On musi mieć konsystencję takiej lekko gęstej śmietany, także jak oglądacie mnie, to już wiecie, o co chodzi. I taki rozczyn przykrywamy, odstawiamy w ciepłe miejsce na około 15-20 minut, aż on zacznie fajnie nam pracować, czyli rosnąć. W tak zwanym międzyczasie, moi drodzy, zaraz zrobimy taką owocową sałatkę do naszych racuchów, ale zanim to, dodajemy do wiśni odrobinę cukru. Za chwilę zobaczycie z bliska, jak to wszystko pięknie wygląda. A teraz mam już tutaj obranego banana, jedną mandarynkę, jedno jabłuszko. Tak naprawdę kroimy w kostkę. Mogą być to wasze ulubione jakieś inne owoce, w zależności co lubicie. Tutaj taka moja propozycja, nieco fajna, taka orzeźwiająca. Także nie będę was zanudzał tutaj krojeniem. Pokroję, wrzucę do miski i za chwilę powiem, co z nią zrobić dalej. Owoce pokrojone. Bierzemy jedną cytrynę. Polecam Wam w ogóle, nie wiem, czy też macie takie odczucia, te akurat cytryny bio. Z tą nazwą bio, czyli tak naprawdę niby bardziej, lepiej hodowane, bez tych oprysków. Są według mnie smaczniejsze, sami sobie sprawdźcie, niezależnie w jakim to markecie kupicie. I dajcie mi znać w sekcji komentarzy, czy tak samo te bio według Was są takimi cytrynami, jak to kiedyś były, czyli pachnące, cienka skórka i dużo fajnego, kwaśnego soku. I teraz cytryną skrapiamy delikatnie przez palce, tak żeby nam pestki nie powpadały nasze owoce. Cytryna po to, żeby w głównej mierze ani banany, ani nasze jabłka nie ściemniały, tylko żeby miały dalej taki fajny, jasny kolor. Tak na ten moment, moi drodzy, prezentują się nasze wiśnie. Oprócz wiśni mogą być oczywiście czereśnie w sezonie, polecam też tak zrobić. Do tego, jak widzicie, coś dodaję. Jest to mąka, mąka ziemniaczana, która tak naprawdę z tego wszystkiego zrobi nam taki delikatny kisiel. Zmniejszamy płomień i mieszamy. I zobaczcie, fajny taki kisiel nam wyszedł, o to właśnie chodziło. Nie za gęsty, nie za luźny. Do tego też proponuję kilka kropel cytrynki, żeby jednak to było nieco takie rześkie, a nie zamulające, jeżeli wiecie, co mam na myśli. I tak naprawdę to już mamy gotowe. Chodźcie, zobaczymy, jak wygląda rozczyn. Spójrzcie, moi drodzy, rozczyn przepięknie wyrósł. Jest jak taka delikatna chmurka. I teraz też nie pozostaje nic innego, jak wszystkie składniki naprawdę połączyć i wymieszać ze sobą. Cały rozczyn dokładnie przelewamy do pozostałej części mąki.
Dolewamy rozpuszczone i ochłodzone masło. Dodajemy odrobinę cukru waniliowego. Troszkę też zwykłego cukru, może być to cukier kryształ, może być cukier puder, nie za dużo, z tego względu, że podczas smażenia cukier będzie nam się karmelizował, przez co ciemniał. Także musicie to sobie wyczuć też pod własne podniebienia, pod własne smaki, jakie słodkie te racuszki chcecie mieć. Pamiętajcie też, że racuchy przecież podajemy, czy to właśnie z jakimś dżemem, z frużeliną, z owocami. Można w to ciasto przecież też wkroić jabłka i razem z jabłkami smażyć. Wtedy macie takie dwa w jednym, można powiedzieć. Oprócz tego wszystkiego do środka trafiają dwa jajka. I nie pozostaje nic innego, jak całość zamieszać. I zobaczcie, o taką konsystencję mi chodzi. Ona nie ma być taka mega luźna, ma delikatnie spadać z łyżki, ale nadal ma być taka dosyć ciągnąca, ale też nie za bardzo zbita. Także sami sobie popatrzcie, jak to wszystko wygląda. Takie coś musicie uzyskać. Na chwilę całość jeszcze niech sobie odpocznie, niech się razem zawiąże. Dajmy temu ciastu spokojnie z te 5-10 minut. A w tym czasie przygotowujecie sobie patelnię, czy to masło klarowane, czy olej, zależy na czym wolicie, to smażycie. Możecie dać mi w sekcji komentarzy znać właśnie, czy wolicie smażyć takie racuchy na maśle klarowanym, czy może na oleju. Jeżeli chcecie w ogóle wiedzieć, jak zrobić w domu masło klarowane, odsyłam Was również do sekcji opisu albo komentarzy. Tam Wam podepnę link do mojego filmu, gdzie wszystko pokazuję bardzo szybko, bardzo krótko, jak zrobić sobie właśnie w domu własne klarowane masło. Wszystko mamy, moi drodzy, gotowe. Wyszło 9 sztuk takich naprawdę sporych, jak sami widzieliście przed chwilą z bliska, racuchów. I podajemy. Nic więcej tutaj nie zostało. Proponuję 2 na jedną porcyjkę w zupełności powinno wystarczyć. Są duże, tak jak mówiłem. Ja sobie nałożę zarówno owoców jednych, jak i drugich. Odrobina cukru pudru.
I tak to się prezentuje. Tylko zobaczcie, jak łatwo zrobić coś naprawdę pysznego. Takie racuchy idealnie sprawdzą się, czy to nawet na obiad, na deser, na kolację, na podwieczorek. Jeżeli macie dzieciaki, bardzo fajnie wykorzystać je, że tak powiem, przy przygotowaniach takiego czegoś. Na pewno będą zadowolone, ucieszone, a smak też im na pewno podpasuje. Także jeżeli jesteście łasuchami, jeżeli lubicie takie tradycyjne, szybkie dania na słodko, zostawcie mi łapkę w górę, klikajcie dzwoneczek oraz subskrypcję, a w sekcji komentarzy możecie mi dać znać, z czym Wy lubicie podawać racuchy i czy może robicie jakoś inaczej. Też tego bym się chętnie dowiedział. Także ja lecę zajadać, widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć, do zobaczenia, wszystkiego dobrego.